Nadwaga i otyłość. Niedawno powstało nagranie, w którym opowiadam o 4 przyczynach, powodach, dla których organizm prowadzi wodę oraz tłuszcz. Dzisiaj jednak chciałabym jeszcze uzupełnić o dwa czynniki, które przeszkadzają nam w pozbyciu się nadmiaru kilogramów. Po pierwsze, nasze przekonania. I teraz każda kobieta, która spojrzy na to piękne ciasto marchewkowe, już w swojej wyobraźni widzi, jak przybywa jej kilogramów, szczególnie na biodrach, tyłku, jak rośnie brzuch. Każda, mówię, tak, każda kobieta, która zmaga się z tym problemem i która ma takie przekonania, bo przecież nie wszystkie. Więc moi drodzy, to, że w ten sposób myślimy, to w jaki sposób myślimy, to się staje naszą prawdą. A jak już wspomniałam wcześniej, nieważne są kalorie, bo pokazują to inne diety, które są wysokokaloryczne, a mimo wszystko powodują redukcję masy tłuszczowej tkanki. W związku z tym, jak należy podchodzić do jedzenia, jak należy patrzeć na jedzenie? Przede wszystkim spójrzcie na ten kawałek ciasta, który będziecie właśnie konsumować. Zobaczcie, ile w nim jest produktów. Jest mąka, są jajka, jest marchewka, jest serek, jest masło, jest cukier, cynamon. Zobaczcie, jak wiele różnorodnych składników, ile osób przyczyniło się do tego, aby to ciasto mogło powstać. Już nie mówię, że ja je wykonałam, ale żeby wyhodować marchewkę, tu moi rodzice, żeby powstała mąka, żeby ten cynamon trafił do Polski. Ile osób było zaangażowanych w to, aby taki kawałek ciasta mógł powstać. Więc w zamian poczucia winy i tego widzenia już tej wizji, że to są nadmiary kilogramów na tym talerzyku, spróbuj poczuć wdzięczność. Wdzięczność, że możesz, że masz, że cię stać, że sobie zrobiłaś, że dostałaś, że kupiłaś z różnych powodów. Poczuj wdzięczność. Wtedy na pewno będzie miało to dla ciebie korzystniejsze znaczenie niż to, kiedy patrzysz negatywnie i oczywiście wyobrażasz sobie te negatywne konsekwencje zjedzenia tego ciastka.
Druga rzecz, błędne koło. Kiedy patrzymy na siebie w lustro i widzimy te części ciała, które nam się nie podobają, kierujemy tam uwagę i wypowiadamy: ten okropny brzuch, ta wielka pupa, te obwisłe ramiona, te wielkie, grube uda, te brzydkie nogi. Jeżeli patrzymy w ten sposób i tak to nazywamy, a pamiętajmy, że energia podąża za uwagą. To, na czym się skupiam, to zasilam, tego mam więcej. Więc znowu moja rada, jak to pokonać, w jaki sposób przekuć. Patrz na siebie w lustro, jeśli już musisz, ale też można pominąć ten etap w swoim życiu i niekoniecznie trzeba patrzeć na siebie w lustro. Ale kiedy już patrzysz, to powiedz do siebie: jestem piękna. Każdego dnia jestem piękniejsza i szczuplejsza. Każdego dnia moje ciało wygląda piękniej i zdrowiej. Wiem, że jest w ciele i w sercu, i w umyśle niezgoda na to, żeby tak powiedzieć, dlatego zawsze proponuję pracę z emocjami, pracę z przekonaniami. No a tymczasem nie pozostaje mi nic innego, jak powiedzieć sobie smacznego, a Wam życzyć pięknego dnia. I do usłyszenia następnym razem.